Cześć, witamy się dzisiaj z Wami w Gorcach. Ptaki ćwierkają, że przyszła wiosna. A jak przyszła wiosna, to czas sprawdzić, czy na gorczańskich polanach nie ma czasem krokusów.
A na szlak wyruszyliśmy z Ochotnicy Dolnej. Mieliśmy sobie wyruszyć tam spod ośrodka zdrowia, ale pan, który prowadził busa, był tak miły, że podwiózł nas jeszcze trzy kilometry
Na przystanek Gorcowe?
Gor- Gorcowe.
Gorcowych.
I w sumie od razu weszliśmy do lasu. Także ominęły nas trzy kilometry asfaltu.
A gdzie w ogóle idziemy?
Idziemy do Nowego Targu.
Z Ochotnicy Dolnej!
No raczej, ale idziemy przez Gorc, Turbacz. I jak sobie ten odcinek przejdziemy, no to będziemy schodzić do Nowego Targu. I tam zakończymy dzień.
Tyle razy już w Gorcach byliśmy. Kilka filmów jest na naszym kanale, pewnie już oglądaliście. Ale akurat tym szlakiem, którym idziemy, czyli zielonym z Ochotnicy Dolnej do, do Nowego Targu, nigdy nie szliśmy. To znaczy odcinek tam właśnie od schroniska pod Turbaczem do Nowego Targu, no to szliśmy chyba ze dwa razy, ale filmów z tego nie było. Natomiast tutaj od strony Gorca nie. Także dzisiaj będzie okazja. A jak do tego doszło, że w ogóle na ten się wybraliśmy? No tak sobie na mapkę popatrzyliśmy naszą, na mapie turystycznej z naszych przejść na szlakach. Się okazało, że tutaj nie mamy wypełnionego tego miejsca. No i tak sobie wymyśliliśmy, że tędy pójdziemy. Trasa, jeżeli byśmy zaczynali w Ochotnicy tam na dole, to by wyszła około dwudziestosiedmiokilometrowa. Natomiast dzięki uprzejmości pana, który podrzucił nas na ten przystanek Gorcowe, no to zaoszczędzimy około trzech kilometrów. Tą dzisiejszą wędrówkę to możemy tak podzielić na takie trzy etapy. Pierwszy, na którym jesteśmy, czyli podejście. Później tak praktycznie po płaskim, no bo będziemy grzbietem szli e, jako druga część, taka najdłuższa. No i na koniec od schroniska już zejście do Nowego Targu. Ale teraz widoczki na Tatry mi się pojawiły. Ło! No będzie widokowo dzisiaj. Nie wiem, nie wiem, czy to widzicie. Jak nie, to zaraz zrobimy zbliżenie. Ale przepięknie.
Ostatnio sobie tak częściej wędrujemy, no bo zbliża się sezon wędrówkowy. No i tak sobie zaplanowaliśmy, że być może w majówkę skoczymy sobie na szlak Tarnów Wielki Rogacz. Ale to wszystko zależy od pogody, no bo też nie chcemy moknąć, jakby miało padać. Ale gdyby była pogoda, to ruszamy. Także będzie nowy serial na pewno. A może jeden film? Jak wolicie. Ładnie te Tatry wyglądają. Wyszliśmy na taką większą polanę, ale krokusa ani jednego nie widać. Nie wiem, co to się dzieje. Będą czy nie będą? Ale Tatry zacnie wyglądają. Polanka jest z widokiem na Lubań i przez Lubań przebiega właśnie szlak z Tarnowa na Wielki Rogacz. A już za mną pokazał się pierwszy szczyt, na który idziemy, czyli Gorc. O, wieża widokowa jest na nim, taka jak w Gorcach, czyli mocno zabudowana. Także jak ktoś ma lęk wysokości, to tam raczej nie zazna go. I mamy to. Pierwsze krokusy przed nami. A to dopiero początek. Zobaczymy, jak tam wyżej będzie. Tam będzie więcej polan.
Te twoje patyki.
Jakie patyki?
Te, tu, gdzie mam? Tutaj.
No, no wyszły na wycieczkę.
No dobrze, to weszliśmy sobie już na Gorc, na wieżę widokową.
I nawet mamy jakieś widoki. W sumie ja to pierwszy raz stąd coś widzę.
Tak, nie no, widoki są super. Ale ogólnie to strasznie wieje tutaj. <laughs> Masakra. Dobrze, ta wieża jest zabudowana, bo jakby była taka ażurowa, to fu, by nas nieźle przewiało. Za mną Modyń. W tą stronę zobaczymy Tatry. A poza tym tutaj są takie plansze ze zdjęciami, z opisem szczytów. Także każdy może się dowiedzieć, na co patrzy. A tutaj plansza z krokusami, których szukamy. Ruszyliśmy już na drugi etap dzisiejszej wędrówki, czyli lecimy w stronę Turbacza. A na wieży mieliśmy bardzo miłe spotkanie z widzami. <laughs> Sympatycznie było. Przy okazji pozdrawiamy Was.
Maszerując teraz w stronę Jaworzyny Kamienickiej, to praktycznie idziemy równolegle do G S B, które leci właśnie po lewej stronie naszej. No i tak nawiązując do tego G S B, no to ten szlak właśnie przypomina bardzo odcinek taki mniej więcej od Przełęczy Knurowskiej właśnie przez Runek do Lubania. No z tą jednak różnicą, <laughs> że teraz jest więcej błota, wtedy jednak było bardziej sucho. No i czasem trafi się jakiś płatek śniegu, no bo nie płat, bo tutaj płatów to nie ma. Tam pod Gorcem oto były takie większe płaty śniegu. A do samej Jaworzyny to nie wiem, ile teraz mamy. Z pięć kilometrów, sześć. Ciężko mi powiedzieć. O, Tatry też co jakiś czas widzimy. Także bardzo, bardzo zbliżony właśnie do tego odcinka G S B. Idąc tym szlakiem trafiliśmy na takie fajne widokowe miejsce z ławeczką. Super Tatry stąd widać. A przed nami szczyt Magórek z wieżą. Magórki, na które się wybieramy niczym sójki za morze. Który raz już jedziemy tam?
A już nie wiem.
<laughs> Nie liczymy.
Cały czas są w planie, ale już powoli klaruje się trasa na te Magórki.
Ale tempo to dzisiaj powiem wam, że mamy zabójcze. Tak zabójcze, że cała trasa tak miała zająć nam osiem, osiem i pół godziny. Coś w tym stylu. A my jesteśmy gdzieś na jedenastym kilometrze i właśnie mija piąta godzina. <laughs> Także jeszcze nawet połowy nie mamy. A już czas ponad połowę. Ponad sześćdziesiąt procent. Ale to wszystko przez to, że człowiek aparaty wziął i nagrywa, robi zdjęcia i tak się schodzi. A w zeszłym tygodniu tak właśnie fajnie chcieliśmy sprawdzić, czy jeszcze w ogóle potrafimy szybciej chodzić. No to nie braliśmy aparatów. No i tempo było szybsze niż tabliczki. No, ale nic. Fajny dzień jest. Także też nie ma co się aż tak spieszyć. No chociaż pod koniec będziemy może musieli przyspieszyć ze względu na opady popołudniowe.
I w końcu jest polanka, na którą czekaliśmy. Czyli polanka pełna krokusów. Może nie jest ich aż tyle, co miałoby być, ale to już jest to, o co nam chodziło. Zadowolona z wycieczki? Jak na razie?
No jak na razie tak. No, tak, widok, widokowe polanki były.
Krokusy były. To, na czym nam zależało.
Wieża widokowa była. Także jest bardzo dobrze. A jeszcze najwyższy szczyt Gorców, to już w ogóle. I schronisko, i schronisko po drodze.
Ale to jeszcze prze... Ale to jeszcze przed nami. Jeszcze troszkę.
Wszyscy, ale no tak, ale wszystko na jednej wycieczce będzie.
<laughs> No pewnie.
Mi się bardzo podoba.
Nie no, mi też. Co tu będę ukrywał, że nie? I oszukiwał? O, coś więcej śniegu tam widać. Dobra.
A co, boisz się śniegu?
Tak, żeby taki wielki bałwan z takim cylindrem zaatakuje.
No,
Jak on miał na imię?
nie pamiętam teraz. Arktos.
Arktos, właśnie.
Arktos.
To ten. <laughs> Uważaj, bo się przewrócisz na tym lodzie.
Na czym? Na jakim lodzie? Na śniegu chyba.
No tak.
No, ale kto się przewrócił, to się przewrócił. Jeszcze się nie chwaliłeś?
A o kim mowa?
No tobie.
A ja nie na śniegu.
Zając, zająca wywinąłeś.
A ja nie na śniegu.
Ale w śnieg.
No w śnieg wpadłem, żeby w błoto nie wlecieć. Idealnie. Idealnie.
Zdążyłeś?
Tak.
No.
I bardzo się z tego powodu cieszę. Nawet nie wiesz jak. A tak się cieszę z tego powodu. <laughs> Mniej więcej od wysokości tysiąc dwieście metrów nad poziomem morza to mamy praktycznie non-stop śnieg. Także teraz ciężej się idzie, bo to taki miałki, zapadający się śnieg. Więc trzeba też więcej energii włożyć w stawianie kroków. No ale jakoś to się idzie. O, dziurka chyba na pół metra. <laughs> Przed nami gorc, na którym byliśmy parę godzin temu. Także już kawałek od niego odeszliśmy, a jesteśmy praktycznie pod całą Jaworzyną Kamienicką.
I dotarliśmy na Jaworzynę Kamienicką. Za mną tabliczka, także jest potwierdzenie z nazwą, ale ładna stąd panoramka. Tylko czemu krokusów nie widzimy? <laughs> Czemu? Ja się pytam, czemu? Czyżby były pod śniegiem? A teraz zmierzamy do szlaku czerwonego, czyli głównego szlaku beskidzkiego. No to teraz oficjalnie mogę powiedzieć. G S B, witamy Cię. <laughs> Tylko teraz w drugą stronę idziemy. Właśnie wyszliśmy na halę długą, czyli ostatnią halę przed Turbaczem. No i tutaj muszę powiedzieć, że zawitała wiosna. Tak jak od tej Jaworzyny to szliśmy praktycznie cały czas w śniegu, tak tutaj już ładnie, polankowo się zrobiło. No i krokusy wychodzą. Także super. I w końcu dochodzimy do schroniska. Tylko nie wiem, co teraz wybrać. Czy od razu do schroniska, czy lecieć na szczyt, na Turbacz i potem schodząc jeszcze zahaczyć o schronisko, żeby coś zjeść, a potem już będziemy schodzić do Nowego Targu. Bo nie powiem, na niebie coraz gęściej się robi. A to nie wróży nic dobrego. Oj, nie, nie, nie. Jednak zdecydowaliśmy się od razu ruszyć na ten Turbacz, no bo jednak jakbyśmy się rozsiedli w schronisku, to później pewnie by nam się nie chciało.
Jesteśmy na Turbaczu. Jest godzina piętnasta czterdzieści.
Trochę nam się zeszło jednak. No ale śnieg nas trochę wymęczył, prawda?
O tak, szczególnie na tej Jaworzynie Kamienickiej.
Kamienickiej.
No tam było sporo śniegu. Tutaj już nie ma aż tyle na Turbaczu.
Tylko że ze szczytu widzimy, co się wokół dzieje.
No i musimy chyba spiąć cztery litery i trochę tak szybciej ruszyć w, w dół, bo jak nas dorwie ten Armagedon, co się tworzy za nami,
No to do suchej nitki.
przemokniemy do suchej nitki.
A wy pewnie nie będziecie trzymać kciuków, tylko będziecie nam takie szpileczki wbijać, żeby ten <laughs> deszcz nas dopadł. To jeszcze szybki widoczek i my lecimy do schroniska na jedzenie. Właśnie, był turbacz zimą, jest teraz turbacz wiosną, pierwszy weekend wiosenny. To następny turbacz chyba trzeba będzie zrobić latem. Co o tym myślicie? Po szybkim posiłku w schronisku ruszamy do Kowańca. dziewięć kilometrów mamy, także może się uda aż tak bardzo nie zmoknąć. No zobaczymy. Na razie jeszcze nie pada. A, zobaczymy. Tatry już się chowają pod pierzynką z chmur, także można powiedzieć, że to taki ostatni dzwonek na zejście. A co to się tam za tobą dzieje?
Gdzie?
No za tobą, spójrz.
Ja się... Co to za Armagedon? Lecimy.
Chodźmy. Trzeba się spieszyć, bo nas zleje. Ale się ciemno zrobiło. <laughs> Najgorsze jest to, że właśnie wzmógł się wiatr, także te chmury coraz szybciej tu nadciągają. Ale nic, idziemy. Póki co jest dobrze.
Zaczyna już kapać, także chyba zakończymy tą relację, bo nie wiem, czy jeszcze uda się coś nagrać w razie czego. Dlatego do zobaczenia w kolejnym odcinku. Nie wiem z których gór, ale na pewno będzie fajnie.
Trzymajcie się. Hej!
Cześć!